W tym lesie nie byłem jeszcze.
Stoimy w środku i trzymamy powietrze! Ej! Na wyjazdy miśki bierzemy stare piły, bo też szkoda, żebyśmy gdzieś gubili po krzakach.
To bez powietrza bierzemy.
Dlatego podmieniamy tą bez powietrza i tu będzie jedna gratisowa. O!
O,
Z Kataru prosto. Prosto z Kataru z meczu z Argentyną.
Cześć, trener.
Cześć Wojtek!
Cześć Błażej.
Witali to.
Na kiju nie wiem. Ja tu tylko sprawdzam. A to tylko piorę.
Stefan.
To jest tak.
Do rozgrzewki bierzemy te.
Bo coś do, dopompować, to dopompujemy, nie? Dam mu w pizdy tam na pewno.
Adi, kogo bierzesz? Co? Kogo bierzesz?
Znaczy ja biorę zawiasa, a nie wiem, czy kogo jeszcze biorę.
Czyli tradycyjny zestaw pokojowy zborowi.
Do zawiasa idziemy?
No widać, że kogoś zakopali nad Odrą.
Tak. Sędziego z ostatniego meczu.
Okej, okej.
Czy że wejdziesz może?
Weź Grzesiu.
W trudnych warunkach drugi raz wygrać też by było dobrze. Nic by się złego nie stało, nie?
Tu w tym lesie nie byłem jeszcze.
<laughs> Ale patrz, taki...
Szybko do ładu nie dojdą z tym boiskiem.
No, nie no, jest, jest strasznie.
Nie, to może pasuje.
Pamiętam jak właśnie, jak ja miałem grać na takich tych, to strasznie.
No dawać, mamy koncert życzeń przez trzydzieści sekund trwa ten koncert życzeń.
Macie trzydzieści sekund.
Kwiatek, kurwa! Czyli bez zmiany, tak? Z numerami.
Czas minął. Dylu ma szesnastkę.
piętnaście sekund.
Dylu ma szesnastkę.
A ty?
Ja mam dziewiętnastkę.
Ja pierdzielę, normalnie zamiana.
Nie miałem wpływu na to.
Iście szatańska.
Szesnastka jest szczęśliwa, trenerze.
Dobrze. Kapitan się już podpisał.
Każdy mecz.
Kierownik też, tak jest. Żebyśmy nie żyli w oparach trzech punktów zdobytych w Okunicach, bo to spotkanie było farsą piłkarską. My tam nie zrealizowaliśmy tego, do czego się przygotowywaliśmy z wiadomych przyczyn. Natomiast dwie minuty spóźnienia, a to wiesz co oznacza. Tak zwany karny, karny wolej na e, kręgosłup i e, tak zwany siusiak między oczy, nie? To żebyś, to żebyś Marku, to żebyś Marku wiedział. Dobra, już zasuwaj tego. Powiedziałem na wstępie o ławce. Skończmy już te dyrdymały, bo to są dla mnie dyrdymały, że ktoś sobie układa w głowie, w treningu tematy. Pierwszy zespół, drugi zespół. Nie ma pierwszy, drugi zespół. Skończcie te dyrdymały. Jeżeli dalej będziemy sobie to tak układali, jeżeli dalej będziecie sobie żyli w chmurce i w przeświadczeniu, że powołany na mecz jestem, ale wchodzę z ławki dopiero i to jest dla mnie tak zwany, nie wiem, pstryczek od trenera, to jest dla mnie nie fair, to jest dla mnie coś e, nie tak. Panowie, skończmy to, bo nie będziemy nigdy mogli osiągnąć coś w tej lidze. Dla mnie najważniejsza zasada. Ławka, pokaż mi, jak ona jest silna, a ja ci pokażę, jaki mam zespół. Zawsze się tego trzymałem, zawsze to budowałem i dziś uważam, że to jest właśnie klucz do tego spotkania. Dziś, panowie, akcja na spokoju, akcja bez żadnych podtekstów, bez żadnego wejścia tutaj w pewne e, historie. Oni mają swoje plany, oni tu budują trzecią ligę, życzymy im wszystkiego dobrego, a my lubimy takie zespoły, które budują coś, bo te zespoły potrafimy też, delikatnie mówiąc, za łóżko pociągnąć, postraszyć, fajnie się z nimi e, pobawić i życzę dzisiaj, panowie, żeby ta zabawa była jak zajączek wielkanocny, czyli z mnóstwem słodkości, prezentów i za trzy punkty, panowie. Cztery były, dawaj już do szatni, panowie, tam. Łapem pum.
Jest niebieskie strona albo piłka, decyzja.
Pierwsza. Tak. Brawo. Czekaj teraz. Przesuń, Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu! Jacek jest! Tak jest! Grzesiu, Jacek, jak jesteś już, okej, łapiesz, Grzesiu, przesuwasz w bok. Jak macie złapane, już można teraz skoczyć. Stoimy w środku i trzymamy powietrze, ej! Jeszcze pretensje macie, że nie biegamy?
Czekaj chwilę. Dylu za Grzesia. Będzie. Tomek za Adiego. Tak? Zobaczenie. A za Jacka Grubson. Tak? Na tym. I teraz zmienimy troszeczkę. Grubson pójdziesz wyżej. Tam dziewięć dziesięć. Normalnie. Tomek do środka. Dylu razem z Jankiem w środeczku. Tak? Tak to łapiemy od razu po przerwie.
Jesteśmy spóźnieni w każdej akcji. To, co Albi dostał piłę, to było widać już pięć minut wcześniej, że on tam będzie wjeżdżał, bo oni byli tylko we trzech. My, hajla bajla, mamy wszystko ustawione, połapane, połapane, wszystko jest, a gościu nagle nawjeżdża z połowy boiska.
On zapierdala tą na prawo. Pół boiska przebiegł, kurwa. Jeszcze dał nad, nad, nad nami.
I jest kiper, no pany, no wiadomo, że to jest gościu najaktywniejszy u nich.
Kurwa, jeszcze jak im zostawicie w miejsca, to będą grali w piłkę.
Ej.
Tak. Poczuli, grają teraz, tak?
Głowa do góry, Grzesiu.
Mocno siedliśmy na nich na początku, byli zesrani. Później tempo trochę siadło. Ale dajemy im prezenty, no nie może tak być.
Powiedzcie mi, stały fragment gry, czym się znowu zespół przeciwny różni? Jednym różni się tak, że oni wyskakują w górę, a my jesteśmy cały czas na podłożu. Przecież my przy stałych fragmentach gry ani razu nie wybiliśmy się do piłki do głowy. Hej, no wy chcecie mi znowu udowodnić, że stały fragment gry trzeba ćwiczyć? Nic tu nie da ćwiczenie stałego fragmentu gry, jeżeli nie wyskoczysz w górę. Arci jedyny wyskoczył w górę, a reszta panów stoi na ziemi i czeka i patrzy, aż piłkę nam wkładają. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, karny. No nie mówcie mi, że ten karny nie można było wcześniej wyjaśnić tej piłki. Mamy ją w polu karnym. Mówiłem wam, co trzeba robić z taką piłką. Dalać ją jak najdalej od naszego pola karnego, w aut, ustawiamy sobie, a my znowu próbujemy dziubać ją, dziubać. I z dziubania pierdolił się słoń i żeśmy jeszcze go w panice powalili na ziemię.
Pamiętajcie, że mecz rozgrywa się w perspektywie kurwa dziewięćdziesięciu minut.
Tak, jeszcze jest czas. Tym bardziej, że nie gramy kurwa źle.
Także cierpliwie swoje kurwa, taką katorżniczą pracą na boisku kurwa, zasłużmy sobie na dobry wynik. Ale dajmy sobie szansę.
Tak jak tydzień temu. Kurwa nie odpuścił, graliśmy do końca. I kurwa, trzy punkty zostały u nas. Teraz musimy zrobić wszystko, żeby trzy punkty wywieźć stąd.
Trzy zmiany zaraz po przerwie.
Pan, jak te
O tym mówiłem!
Wywóz trochę zdobywającą piłę! Ładnie go! Dobra, dobra, Zawias, już jest naszej! Szkoda czasu tam na gadki! Zawias, szkoda czasu!
Dawaj, dawaj, Przemu! Gdzieś tam y, po uderzeniu odchodzą gdzieś na bok i tak dalej. No, dlaczego tego nie można w meczu, y, wiesz, y, powtórzyć?
To jest to, mi chodzi, że nie przekładają y, treningu na mecz.
No niestety, no nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ale to będzie, to będzie, spokojnie. Pokaż mi mnie.
To już odkręca i nawet uderzenie! Teraz brawo, zobacz. Trzeba było tak być.
Atakuj, atakuj piłę, atakuj! Tak jest! Dawaj, dawaj! Brawo!
Proszę Państwa, i właśnie w tym momencie arbiter główny spotkania, pan Paweł Chorożaniecki, zakończył mecz o mistrzostwo klasy okręgowej pomiędzy Stalą Felgenhauer Jasień a Zorzą Ochla. Niesamowity mecz dzisiaj mieliśmy w Jasieniu. Wygrywają gospodarze trzy do dwóch.
Wypaliło prawie wszystko. Zmiany wypalone i trafione. Druga połowa, panowie, z serducha, z boku, tak jak to wyglądało. Szkoda, bo zasłużyliśmy właśnie tą heroiczną pracą, którą wykonaliśmy do końcowej e, minuty, zasłużyliśmy przynajmniej na remis. Dzisiaj nikt stąd nie może wyjść z głową spuszczoną, że nie dał siebie stu procent zaangażowania. Zabrakło, delikatnie mówiąc, koncentracji przy zmorach, zmorach, moich zmorach, tak? Czyli stałe fragmenty gry. Cały czas gdzieś mi to siedzi. Nie będę napierdalał, e, bo teraz powinienem wrócić do domu e, i we wtorek powinniśmy ustawić cztery bramki w różnych tych i napierdalać tylko i wyłącznie stały fragment gry i powinniście wybijać, wyskakiwać, wybijać. Za każdą straconą bramkę powinno być od razu na glebę po trzydzieści na tym. I może przyjdzie taki moment, że tak będzie trzeba na to reagować. Bo to, co dzisiaj traciliśmy, jeżeli chodzi o dwa rzuty rożne, to jest, panowie, niestety, ale katastrofa. I te dwa rzuty rożne zaważyły o tym, że całość tej pracy e, dzisiaj poszła e, w pizdu bez dorobku punktowego. Ten mecz uważam za zamknięty. Panowie, teraz akcja do zamet na naszym placu już, mam nadzieję, wyschniętym, równym w miarę i w piłkę, tylko i wyłącznie w piłkę, to co pokazaliśmy w drugiej połowie. E, I po kolejne trzy punkty, panowie, wychodzimy za tydzień u siebie z dobrym przeciwnikiem, z Dozametem Nowa Sól. Dziękuję, panowie, do zobaczenia. Wesołych świąt oczywiście wszystkim życzę. Do zobaczenia we wtorek dziewiętnasta u nas na, na boisku. Można się przebierać.
Gdzie do mnie ciągniesz tam?
Kierujesz czy nie?
No jak? Normalnie, ja jestem porządny trener.
Najwyżej trener auto zostawi.
No ale tam po nocy żeś mi przejechał, kurwa.
Nie? O, wygrałeś mecz, nie zaczepiaj.
Nie, ale okej, ale nie, Kurwił mnie, że tam, że się kładę z głodu.
Nie zaczepiaj mi Puzona, Puzon już jest
Byłem podkurwiony.
Ale dwie akcje wcześniej kładłeś się.
No dwie to może wiesz.
Bo on czekał na tą trzecią.
Można było uznać.
Konsekwentnie, nie?
Taktyka była, ale
Dzisiaj? Gdzie jest Żuku, bo na pociąg ma.
No.
Ej, ale wiesz, że jest normalnie pociąg?